Так что похер, танцуйте. Похер, танцуйте.
Cześć, z tej strony SebikZ, a dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek z serii Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jeżeli Wam odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Ok, przechodzimy do kariery, weźmiemy zawody i pierwsza skocznia, którym będziemy dzisiaj skakać, to będzie Szczyrka siedemdziesiąt. No, e, jak to? <clears throat> Samouczek to ja zrobiłem to przed odcinkiem, bo nie mogłem to jakoś nagrać. O, jaki fajny rozbieg tutaj jest. Wiatr w plecy. Ale bardzo dobrze się odepnął z belki. Bardzo dobrze. Oby trafił w próg, oby trafił w próg. Jest dobrze, bardzo dobrze. Oj, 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 to jest dla mnie bardzo daleki lot. Jak na pierwszy lot w karierze, to jest bardzo dobrze. Noty siedemnaście i pół i osiemnastka plus pięć i trzy dziesiąte punktu za wiatr i wyprzedzał Taku Takeuchiego o dziewięć i dwie dziesiąte punkta. Bardzo dużo to jest przewaga. To jest ta pierwsza seria. Oby się dobrze odepnął. No jest bardzo dobrze, serio. Bardzo dobrze jest. Najlepiej było, gdyby dobrze było odepchnięcie. Oj, jest bardzo dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. Oj, jest! Bardzo daleki lot. Przepięknie. Może będą jakieś dobre loty, na przykład osiemnastki. No, siedemnastki i pół, to prawie osiemnastki są. No, jeden i jedna dziesiąta punkta została odjęta za wiatr. Pewnie mieliśmy korzystne warunki, które wykorzystaliśmy dosyć. No i jesteśmy za Stefanem Hulą o, dwi, o dwa punkty i dwie dziesiąte punkta tracimy do niego. No to jest bardzo dobre miejsce. Takie miejsca na początku to nie zawsze się trafiają. No i dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcia z belki to jest szacun. Czy oby było daleko? No, ale wcześniej, ale wcześniej się wybiłem. Oj, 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 to będą już słabe noty i słaby lot. Jest to. Zachwiany taki, spójrzcie na powtórce. No to i tak za-, zaczął chwiać mnie, bo się wybiłem źle. Oj, tutaj dobrze widać. Dobrze. No, no siedemnastki, szesnastka i pół, nie jest to są, nie są to złe noty. I to jest już dru-, i trzecie miejsce! Podium od razu! Już od razu podium.
To jest przepiękne wydarzenie tego skoczka. Sorry za cięcie, ale reklamy są. Nie chcę, żeby pokaz-, żebym pokazywał ich. No dobrze, to może jakieś dodać... O, zaufanie trenera jakieś dostaliśmy. I tutaj można dostać jakieś... Dodać prędkość, siła wybicia, długość lotu i lądowanie. I tu mamy gwiazdeczki na górze i to poziom chyba. Ta gwiazdka niedopełniona. No to możemy... E, siła wybicia, żeby wysoko się wybić i żeby dalej pewnie też lecieć. O, i długość lotu, żeby dalej lecieć i prędkość, żeby mm, dalej polecieć. O, teraz druga konkurencja w Szczyrku. A ja wiedziałem, że później będzie Karpacz chyba. Ale to jak tam to pójdzie? Oj, trochę za kiepsko nam poszło z tym odepchnięciem belki. Ale może wybicie z progu wyrekompensuje nasz lot. Oj, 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 nie, nie, nie. To jest bardzo słabiutki. Słabe lądowanie, słaby lot i, i słaby skok, oczywiście. pięćdziesiąt sześć metrów, ale wcześniej to było. Ja już byłem na, jeszcze byłem na rozbiegu, a już ułożyłem się jak domem prewc w planicy. Dobra. sześćdziesiąt sześć i pół metra przeskoczyć, żeby prowadzić. Tak pokazuje. No bardzo dobre odepchnięcie z belki. A teraz... Oj, tylko troszeczkę spóźnione, to tylko troszeczkę. Myślałam, że to będzie zapółka, ale jednak nie. Ale to jest w okolicach tego punktu. A, idealnie akurat. Osiemnastki to są bardzo dobre noty. To są moje najlepsze noty, jakie dostałem teraz. I pierwsze miejsce po kwalifikacji znowu Taku Takeuchi zostaje wyprzedzony przeze mnie. Druga seria. dziewięćdziesiąt trzy procent. No, nie jest to złe wybicie, ale jest! Nie jest to lądowanie takie zachwiane, jak to było w kwalifikacjach, ale to jest sześćdziesiąt sześć i pół metra. I noty szesnastka, siedemnastka i szesnastka i pół. Dobra.
No to wygraliśmy pierwszy konkurs. Kolejna reklama była, niestety dla mnie, bo ja nie cierpię reklam. No i dostaliśmy plus czternaście zaufania od trenera. O, tu można zobaczyć wyniki. A to Puchar Świata nie. O, i jesteśmy liderem Pucharu Kontynentalnego. Zobaczymy, jakie to jest zawody w Karpaczu. I możemy jakiś sponsor podpisać, pokazuję. No nie wiem, czy ja te monety zainwestuję, czy w te jakieś, te jakieś mikroskopy. Napiszcie w komentarzach, jaką umowę odpisać, podpisać, czy to z mikroskopem, czy z pieniędzmi. I tu jest jeszcze oczywiście multiplayer. Może z kimś zagram kiedyś. No dobra, tu jest sprzęt. Mam trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem monet i pięćdziesiąt kryształków. Mogę wziąć sobie kask. O, kupię se. Gogle. Gogle. Kombinezon. O, tu jest jakiś długość lotu plus zero przecinek jeden metra. To nie jest bardzo dużo, ale też coś daje. A to nie mogę wziąć, bo tu trzeba mieć mikroskop. No i to jest pierwszy konkurs w Karpaczu w tym sezonie. To już trzeci konkurs akurat w kontynentalnym i w tym sezonie mój. <clears throat> No i pokazuję tutaj też temperaturę powietrza, wiatr, punkt konstrukcyjny jest znacznie większy od tam, gdzie jest w Szczyrku. O, dziewięćdziesiąt cztery procent odepchnięcia z belki. To jest bardzo dobre według mnie. Tylko fajnie było, gdyby wysoko się odbił i daleko. Oj, ale miałam laga. I to jest słabiutki lot. W okolicach siedemdziesięciu metrach. No siedemdziesiąt pięć i pół metra. Za co dostałem? Dostałem dziewiętnaście, osiemnaście i pół. To są niemożliwe dla mnie noty. Na początku i ja już takie noty dostaję. Początkowy skoczek to dopiero się uczy lądować, ale już od razu dostaję takie noty. Czyli już chyba mój skoczek to jest jakiś profesjonalista chyba. Dra, może uda mi się lepiej wybić, bo wcześniej miałem laga. No, o, o!
Ha! Gej!
Spóźniłem. Nie no. Ale ze mnie kasztan.
Taki słaby lot. Dziewiątki dostałem noty. O, ósme miejsce, to myślałem, że to będzie jak, jakoś niżej. Myślałem, że tam na przykład będę zakwalifikuję się do, do pierwszej serii. No ale teraz jednak widujemy się tutaj. No i tutaj zobaczymy, jak uda nam się wybić. Półtora metra za wcześnie, ale może będzie punkt konstrukcyjny? Nie, ale jest to lądowany, wylądowany skok. W porównaniu do poprzedniego. No i dalszy oczywiście. No, siedemnastka, szesnastka i pół, siedemnastka i pół. No i siedem i trzy dziesiąte punktu odjęte za wiatr. I jestem szósty. To jest bardzo dobrze. A to była jednak druga seria, a ja myślałam, że to dopiero pierwsza. To co ja sobie myślałem. No dobra, oj, jakąś kontuzję dostałem, ale mam kolejną gwiazdeczkę, to ja bym chętnie zainwestował w lądowanie. Zawody bierzemy. O, Karpaczu nie możemy skakać. No i Wisła! To jest mój pierwszy konkurs Pucharze Świata. Pierwszy raz. Pierwszy raz. Ciekawe, jak to będzie tak daleko lecieć. A czas tak na tak dużej skoczni. Oczywiście. No bo ona ma chyba punkt H S sto trzydzieści cztery, bo interesuje się skokami też. dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest niemożliwe. Niemożliwe. Jak wyjdzie jeszcze dobrze z progu, to będzie bardzo dobrze. No czemu mi nie wybiło dobrze? Czemu? Czemu? Czemu mam takie lagi? Czemu? No spójrzcie, ja, ja dopiero w powietrzu się wybiłem. No. Niestety. No ale jeszcze ostatni konkursik zrobimy. I zobaczymy, kto wygrał pierwszy konkurs. A, Stefan Kraft. No i po raz kolejny reklama. Serio? To bardzo fajnie, bo... Dobra. No i ten... Zrobię ostatni konkurs. W Wiśle również. W Wiśle.
O, pod narty mamy wiatr. Bardzo fajnie. Oj, to to nie taki, nie taki słaby. dziewięćdziesiąt sześć procent. Jest to dobre odepchnięcie z belki. Oj, bardzo dobre wybicie pokazuje mi. Oj, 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 oj. Jest to dobry lot. Mimo zachwianego lądowania, może będą dobre noty jakieś jak dla mnie. No jest! szesnaście, piętnaście i pół. Ale dużo punktów mi odjęli. I przez to jestem dwudziesty czwarty. Ex aequo. Z kimś miałem. Pierwsza seria. dziewięćdziesiąt cztery procent również. No, może będzie tak samo dobrze wybity lot. Oj, oj, oj. Czemu? Mogłem trochę wcześniej lądować, ale to już jest moja wina. No, jestem ciotą. Trochę. Nawet nie trochę, tylko bardzo. No. osiem i pół i dziewiątki. No, nie będzie kwalifikacji. No niestety te konkursy bardzo źle poszły w moim wykonaniu. No ale ktoś tam wygrał. Oczywiście. No i to jest po raz czwarty reklama i ona się powtórza chyba po raz trzeci. No dobra, minus trzy plus osiemnaście kontuzji. No dobra, jeśli wam odcinek się spodobał, zachęcam do subskrybowania kanału, stawiania lajka w górę, łapkę w górę w sumie oraz komentarz. A jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, napiszcie w komentarzu. Okej, ja się z wami żegnam. Siema.